Witajcie z tej strony Laska Gaming. Oto kolejny epizod. Finałowy epizod. Bardzo mi jest przykro, naprawdę polubiłem Larry'ego, ale niestety jest to finałowy odcinek Larry'ego 7 Miłość na Fali. A co nam zostało do zrobienia, proszę Państwa? Spójrzmy razem, co nam zostało do zrobienia w konkursie. Pani kapitan. Kapitan, gotuj się, proszę Państwa. Kapitan, gotuj się. Zostało nam do zrobienia. Tak więc udajmy się do kuchni. Tylko gdzie ona była? Tak, dokładnie. Tu. Okej, to jest Seromat 2000 i użyjemy do niego bobrzego mleka, yo! Bobrze mleko. Nie, wenezuelskie bobrze mleko.
Nie zapomniałeś o czymś, Larry?
Oj, stary, o ty...
Nie rozklejaj się. Trzeba być twardym, a nie miętkim.
Ale co?
Chodzi mi o to, że zapomniałeś o jakimś składniku niezbędnym do produkcji sera.
Ach.
Jakim? Jakim składniku? Jeszcze raz przeczytajmy to. Gdzieś mamy w ogóle ten przepis? Czytaj.
Poczekaj. Tutaj znajduje się recepta na bobrzy ser po wenezuelsku. Będziesz potrzebował bobrzego
Fuck!
mleka. Oczywiście najlepszym będzie mleko wenezuelskiego bobra. Trochę soli, soku cytrynowego oraz nieco śluzu.
Mam. Mam.
A co do szczegółów przygotowania...
Hej, a czemu preferujesz akurat Wenezuelę?
Słucham?
Powiedziałeś, że najlepsze mleko jest z wenezuelskiego bobra. Jakby bobry z innych krajów dawały gorsze mleko.
Dokładnie.
Czemu preferujesz Wenezuelę?
Kurczę, dziwny jesteś, Larry. Jakkolwiek na drugiej stronie karty jest tego więcej.
To znaczy, że muszę kliknąć jeszcze raz, żeby dowiedzieć się, co napisali po drugiej stronie.
Sam się kliknij. Tu mamy receptę na bobrzy ser po wenezuelsku i przekąskę z kumkwata.
O!
Składniki to bobrzy ser po wenezuelsku i pocięty kumkwat. Jak rozumiem, nie chcesz usłyszeć nic więcej. Zgadłem?
<laughs> Dobrze, chyba nie mamy. Lepiej mi będzie przeglądać, jak po prostu dam użyj. Wenezuelskie mleko, karta, sól mamy, sok cytrynowy, żel. Chyba wiem, czego nie mamy, proszę Państwa. Nie mamy czegoś, co znajduje się w kabinie 500. Tak, dokładnie. Buteleczka proszku. Tego nie mamy. To jest proszek, którym zostaliśmy znarkotyzowani w pewnym odcinku. Chyba wszystko, nie? Tu jest jakiś śluz.
Mamy chyba, nie? Dobra, no to idziemy. Użyj. Aha, dobra, jeszcze może zrobimy tak. Inwentarz. Użyj nóż.
Mógłbyś coś przygotować, gdybyś miał, rozumiesz, przepis oraz wszystkie niezbędne.
No to mam.
Uwaga, uwaga! Nie mam nic do powiedzenia.
Nie zapomniałeś o...
Wyłączam mikrofon.
Oj,
Nie rozklejaj.
O czym zapomniałem, ludzie? O czym mogłem zapomnieć? Operuj kawiorem. Przecież mamy wszystko, co czego potrzeba. No. Użyj śluz. No ale co? Skąd mam wziąć śluz? A ja nie brałem śluzu. Z biblioteki. Gdzie była ta biblioteka? AMG, mamy problemy. To jest ostatni odcinek, proszę państwa, i mamy... Aha! Dobra. Potrzebujemy jeszcze śluzu. Nie zabrałem po prostu tutaj pani Gosia w poprzednim odcinku się wykąpała, a oczywiście przy naszych warunkach sanitarnych coś zrobiłem, a czego nie chciałem. Po prostu weź ślady <laughs> grzybka. Pyszny grzybek. Dobra, chyba teraz mamy wszystko. Wenezuelskie bobrze mleko.
Popatrzmy.
Jest!
Trochę bobrzego mleka, trochę śluzu, szczypta soli i dodajmy jeszcze soku cytrynowego.
Jest! Jest! To musi być pyszne.
I voilà!
Od razu się w serek uformował.
Oto bobrzy ser po wenezuelsku.
Kurczę, ale śmierdzi.
Dlatego musimy dodać jeszcze pokrajanego kumkwata.
Ustawiasz uroczy minutnik na 55 minut. Do garnka z bobrzym serem dorzucasz owoc kumkwatu i kilka innych przygodnie znalezionych składników.
<laughs>
Potem wrzucasz cały ten bajzel do czystego półmiska, który umieszczasz w piekarniku.
O, jakie, proszę państwa.
No dobra, po prostu do półmiska.
<laughs>
Wcale ładnie pachnie.
Dokładnie. A my jeszcze dodamy temu wartości odżywczych, dodając nasz orgazmiczny proszek.
Można by dodać sprawie trochę pikanterii.
Oh yeah. Możemy iść na konkurs gotowania.
Ale przed konkursem gotowania chciałbym wam pokazać małego easter egga. Oczywiście jest tutaj ich więcej. Prawdopodobnie zrobię osobny odcinek na easter eggi. O, tutaj, moje ulubione kawały.
A teraz młody, dumny żeglarz zaprasza na naszą wersję disneyowskiego pana Lincolna.
A nie, to nie to.
Witamy na benefisie. Najlepsze chwile z panem Clintonem. W roli głównej Willy.
Dziękuję. Dziękuję. Raz jeszcze dziękuję. I pozwólcie mi dodać, że bardzo wam dziękuję. Jestem waszym prezydentem.
Aha.
Hej, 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 poczekajcie chwilę, ja jeszcze nie zacząłem. A teraz bez dalszych opóźnień. Oto żarty.
O, żarty dokładnie.
Przychodzi pół baby do lekarza, a lekarz pyta, co pani jest? Ba.
Piękne.
Wiecie, jak jest najszybsze zwierzę świata? Dobrze, gepard. A jaki jest najszybszy ptak świata? Ptaszek geparda.
Ha, ha, ha.
Kiedyś znalazłem zagrzebaną w piasku lampę. Potarłem ją i wiecie co? Pojawił się najprawdziwszy dżin. Jakie masz życzenie? Zapytał. To oczywiste, odpowiedziałem. Chcę pokoju na Bliskim Wschodzie. Widzisz tę mapę? Zrób tak, żeby te kraje przestały ze sobą walczyć. Dżin popatrzył na mapę, a potem na mnie. Nie da rady, chłopie, odpowiedział. Te kraje walczą ze sobą od setek lat. Tego po prostu nie da się zrobić. Jestem <laughs> profesjonalistą, ale bez przesady. Wykombinuj jakieś inne życzenie. Myślałem, myślałem i wreszcie powiedziałem. Znasz moją żonę Hillary? Zrób tak, żeby była najpiękniejszą kobietą na świecie i żeby wszyscy ją lubili. I wiecie, co powiedział Jean? Powiedział, no dobra, pokaż tę cholerną mapę.
<laughs>
<laughs> Dobrze się bawicie, co?
Oczywiście. Bawimy się najlepiej na świecie. Jeszcze jeden kawał i idziemy.
Podmiejska dzielnica domków jednorodzinnych. Siedzi sobie facet na balkonie, aż tu zobaczył coś dziwnego u sąsiada.
Albo dwa jeszcze.
Przed jego domem na korcie gra w tenisa Monika Seles z Steffi Graf. Oniemiały patrzy dalej, a po chwili gra Pete Sampras z Borisem Beckerem. Leci w te pędy do sąsiada i pyta się. Słuchaj, stary, jak ty to zrobiłeś? Jak ściągnąłeś tutaj do nas na ulicę takie gwiazdy tenisa? Wiesz, złapałem złotą rybkę, odpowiedział sąsiad. No i co? Ciągnie dalej oniemiały facet. Poprosiłem, aby spełniła moje życzenie. Słuchaj, a nie mógłbyś mi pożyczyć tej złotej rybki? Zagaduje widocznie podekscytowany facet. Nie ma sprawy, ciągnie dalej sąsiad. Ale ta rybka nie jest zbyt dobra. Facet mimo to pożyczył tą rybkę. Przynosi ją do pokoju i tak oto prosi. Złota rybko, chciałbym mieć całą kupę złota. Myk! I gościu zobaczył przed sobą kupę błota. Lekko się wkurzył, biegnie do sąsiada. Z wyrzutem opowiada mu, co się stało. A na to mu sąsiad. Ostrzegałem, że z nią jest coś nie tak. Myślisz, że ja chciałem mieć wielki tenis?
Padum. Dobra, jeszcze jeden kawał.
Prosiłem kiedyś Ala Gore o pożyczenie $500, ale ten domagał się ode mnie 9% odsetek. 9%? Pytam wzburzony, ty chyba oszalałeś. Nie masz Boga w sercu? W interesach nie ma sentymentów, odpowiada mi Gore. Zgodziłem się, ale powiedziałem mu, że jest bez sumienia. Co ty mówisz, powiada Gore. Bóg patrzy na nas z góry i moje 9% weźmie za 6. Co to znaczy rien?
What?
Nic. Niemożliwe, to musi coś znaczyć.
Nie! Zasusza mnie.
Wiecie co? Kobiety są jak atlas geograficzny.
O, to jeszcze jeden kawałek.
Stwierdzono to naukowo. W wieku 13-18 lat kobieta jest jak Afryka, dziewicza i niezbadana. Od 18 do 30 lat jest jak Azja, dzika i egzotyczna.
Oh yeah.
W wieku 30-45 lat kobieta jest jak Stany Zjednoczone, w pełni rozwinięta. W wieku od 45 do 60 lat kobieta jest jak Europa, dobrze znana, ale oferująca jeszcze kilka ciekawych miejsc. Powyżej 60 kobieta jest jak Nowa Zelandia. Wszyscy wiedzą, gdzie leży, ale jakoś nikomu się tam nie śpieszy. <laughs>
Dobra, <laughs> idziemy na konkurs gotowania, żeby podać naszą przepyszną potrawę.
Uwaga, uwaga!
Pośmialiśmy się, tak mi zasuszyło po prostu, że...
Al został właśnie zdyskwalifikowany za używanie niedozwolonych środków dopingujących. Nikogo już więcej nie oszukasz, Al.
Użyj... Przekąska Larry.
Z dumą prezentujesz wielce poważnemu jury twoją potrawę.
Karta, proszę. Dziękuję panu, panie Lafer.
Konkurs gotowania.
Co my tu mamy?
Ona zacięła jej się morda.
Poproszę o to samo, co je ta pani.
Cóż.
Hej, poczekajcie na mnie!
Tak.
Ja...
<clears throat>
Cóż, ja...
O mój Boże. Chyba wygrałem.
Może nie znasz się na gotowaniu, ale znasz się na ludzkich potrzebach.
Nic nie słyszę przez ten bełkot.
Pobiłeś lokalny rekord.
Chyba wszystko, nie? Tak mi się wydaje, no. Czekajcie, nie tutaj, ale zobaczę jeszcze. Gdzie jest moja karta?
Uwaga, uwaga! Larry Laffer wygrał właśnie konkurs na najlepiej przyrządzoną potrawę, uzyskując rekordowy wynik 300 punktów.
Czystość?
Gratulujemy, Larry. Każdy chciałby poznać twoją receptę.
Czystość? Co to jest czystość? Chyba już wszystkie konkursy wygrałem. Czekajcie chwilkę. Haha, i tak nigdzie nie pójdziecie. Ja tylko mogę pójść, dobra. Popatrz. No, wygrałem. Hehehe.
Pani kapitan zwykła spędzać całe tygodnie za zamkniętymi drzwiami, hołdując zasadzie, iż dobry menadżer potrafi wziąć wszystko w swoje ręce. Nie sądzę, aby była zadowolona, gdybyś ją podglądał. On pewnie też nie.
Otwórz.
Zamknięte. Może gdybyś, no wiesz, zapukał.
To jest dobry pomysł. Ale jak mam zapukać?
Zamknięte.
Ale tu nie ma. Zapukaj.
W porządku, pani kapitan. Przygotuj się na spotkanie ze swym nowym panem.
Co jest? O nie, wynoszą poprzedniego.
Rany boskie. Co oni ci zrobili?
Jestem zwycięzcą z ostatniego tygodnia, a raczej tym, co z niego zostało. Stary, nie wchodź tam!
A teraz powiedz, Larry, czy jesteś absolutnie pewien, że chcesz kontynuować?
Oczywiście.
Doszedłem już tak daleko, no nie mogę się teraz wycofać.
Dokładnie. Outro z gry. Proszę Państwa. Outro z Larry'ego 7, Miłość na fali. Ale pogadamy sobie na napisach. Na razie delektujemy się naszą nagrodą za zwycięstwo w konkursie zdobywców Pani Kapitan. To jest prawdopodobnie outro z gry nawet. Nie jestem do końca pewien.
Ew.
What?
Obawiam się, że mamy tu do czynienia ze straszliwym nieporozumieniem. Powiedziano mi, że zwycięzcą tego konkursu jest niejaki Larry Laffer.
No to w porządeczku, bo to właśnie ja.
<laughs> Podniecony.
Bardzo kręci mnie myśl o wygraniu darmowego rejsu, no i spędzenia tygodnia z takim kociakiem jak ty.
No cóż, to na pewno jakaś pomyłka. Nie, to nigdy nie było częścią umowy.
No ale ja myślałem, no wiesz, w twojej kabinie cały tydzień, ty, ja.
O, o, o.
Ale przecież wygrałem te wszystkie konkursy.
Dokładnie.
Wygrałem uczciwie, no i... No przecież wygrałem.
<laughs>
Wiem, rozumiem. A zatem możemy powiedzieć, że ta część umowy o darmowym rejsie jest już załatwiona. Jestem pewna, że twój pokój będzie wolny w przyszłym tygodniu.
Ale...
Wiem, że zwycięzca miał spędzić ze mną tydzień, ale Wypełnia mnie dziś zła karma.
Jezusie, kobiety. Wygraliśmy te konkursy.
Jak to zła karma?
Och, ciężko to wytłumaczyć.
Karma rzeczownik, zła przymiotnik. Choć oba słowa występują zwykle oddzielnie, możemy mówić tu o swego rodzaju energii wewnętrznej motywującej postępowania danej jednostki.
Dziękuję.
Teoria karmy wywodzi się po części z buddyzmu, jednakże wielu badaczy łączy ją także z hinduizmem.
Dziękuję, powiedziałem.
Kto to jest do cholery?
No, dokładnie.
Nie mam pojęcia, no ale przyczepił się do mnie od razu po włożeniu płytki do czytnika.
<laughs> Uwielbiam takie kawały.
Ale jak możesz teraz zmieniać zasady gry? Przecież wygrałem.
Kiedy cię widzę, wiem, że jako kobieta oczekuję od życia nieco więcej. Poza tym zawsze mówię, że mężczyzna powinien wpierw coś dać, nim coś dostanie.
O.
Więc powiedz, czego tak naprawdę oczekujesz od życia, kapitanie?
Sama już nie wiem. Ten rejsowy konkurs nie jest już taki jak kiedyś. Kiedyś był blask fleszy, tłumy fotoreporterów, playboye, dziki seks.
Uuu.
A teraz bardziej niemoralny jest klan. Poza tym inaczej wyobrażałam sobie moją karierę. Chyba wrócę do poprzedniego zawodu.
Czyli?
Czyli?
Kapitan supertankowca.
O.
Naprawdę?
Tak. Chciałabym znów poczuć pod sobą nieco konkretnej masy. Wyobraź sobie, że usunęli mnie ze stanowiska kapitana tylko dlatego, że mój statek wpadł na mieliznę u wybrzeży Francji. Jakby to była moja wina, że pierwszy mat wolał spędzić noc w mojej kajucie niż na tym zapyziałym mostku.
No chyba twoja.
A czy nie męczy cię spędzanie każdego tygodnia z nowym facetem? Uczenie się nowych pozycji, jego ulubionych akcji, no wiesz, uczenie się, no jak go zadowolić.
Powiedzmy, że nie rozumiem pytania. O co konkretnie ci chodzi?
Podryw.
A co powiesz na jakieś takie zapoznanie, ty i ja? Statek i przystań, paliwo i zbiornik?
Uuu.
Boże, jaki ty jesteś żałosny.
Nie.
Jak ty w ogóle przeszedłeś Mistrza Miłości 2000?
No bo jest...
Oszukiwałeś.
Nie.
Czy mam to rozumieć jako nie?
Dobra, wiemy co ona chce. Ona chce pieniędzy, a my mamy pieniądze. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Certyfikat, proszę bardzo.
Wiesz, kapitanie, być może jestem tym, który spowoduje, że spełnią się twoje sny.
To wątpliwe. To bardzo wątpliwe.
A co byś zrobiła, gdybym powiedział ci, że zdobyłem niedawno posadkę w zarządzie jednej z największych linii morskich?
Powiedziałabym, że oboje śnimy.
Nie.
A zatem obudź się, moja piękna.
Pozwól, że coś ci pokażę.
<laughs> Jakie to wymowne.
Dokładnie tak. Nie ma nic bardziej wymownego od transportowania ropy naftowej.
Marność nad marnościami i wszystko marność.
Ej, dajemy ci robotę właśnie.
Czy to oznacza to, co myślę, że oznacza, że jesteś...
Niczym innym, jak tylko nowym, niewymownie wprost zadowolonym z siebie posiadaczem pakietu kontrolnego akcji firmy Naftpol, największego przewoźnika i wydobywcy ropy naftowej na świecie.
Naftpol.
To wszystko zmienia?
Wiesz, całkowicie się z tobą zgadzam, ale dowodzenie największą na świecie flotą supertankowców to takie męczące zajęcie. Trzeba brać poprawki na strefy czasowe, związki zawodowe, ataki Greenpeace'u, obsunięcia planów, te straszne katastrofy, no i te wycieki.
Czasem wycieki można odpowiednio wykorzystać.
No cóż, szukam właśnie kogoś na odpowiednie stanowisko, tuż pode mną.
Mrał. Och, Larry.
Wprawdzie uwielbiam muzykę symfoniczną, ale może puścimy trochę mojej muzyki. Och, kotku, żadna nie może się z tobą równać. To najlepsza noc mojego życia.
Wskakuj w te kajdanki, Lafer.
Tyle grałem, że mi się skończyło miejsce na karcie pamięci, ale tyle grałem, że mi się skończyło miejsce na karcie pamięci, a chciałbym jeszcze podsumować. Dziękuję wszystkim wam, którzy byli od początku tej serii, od początku Larry'ego 7. Była to niesamowita przygoda. Jest to jedna z moich ulubionych przygodówek. Było troszeczkę, troszeczkę nawet bardzo o podtekście erotycznym, ale nawet mi to pasuje. <laughs> Jest naprawdę świetna, jest humor, nie jest taki bezpośredni, jest wszystko, jakieś aluzje, coś jest przykryte. Tutaj nie wszystko jest pokazane, to jest świetne, tak się powinno robić erotyczne przygodówki, erotyczne gry ogólnie, a nie jakieś niemieckie porno. Naprawdę, była to świetna gra, dziękuję, że byliście ze mną. Mam już następną grę. Dzięki Marcin za pomysł. Następną grę, którą będę grał w grę jakby w tej wtorkowej serii sentymentalnych przygodówek. Będzie to przygodówka, która była jedną z ważniejszych przygodówek, jak byłem bardzo mały. Jak miałem, nie wiem ile tam, 10 lat może. Coś w ten deseń. Zobaczycie, co to będzie. To będzie niespodzianka, a ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, jeżeli podoba ci się ten film serii Larry 7. Zobacz całą playlistę albo inne filmy, które tworzę, a ja się z wami żegnam. Na razie.